Witam serdecznie na szkoleniu, jak interpretować sny, aby się dobrze wyspać. Żartowałem z tym oczywiście interpretowaniem snów. Kto pamięta, jaki jest temat tak naprawdę? Świetnie.
<laughs> Przepraszam, czy możemy się wtrącić? Leszek twierdzi, że interpretacja to najistotniejszy temat, jaki należy u siebie rozpoznać, żeby osiągnąć sukces i się rozwijać. Co ty sądzisz na ten temat?
E, Ja uważam, że interpretacja jest bardzo ważna, ponieważ e, tak naprawdę to, jakie, jakie znaczenie nadajemy jakimś różnym sytuacjom, wpływa na nasze samopoczucie, na decyzje, które podejmujemy, na rozwiązania, których możemy szukać, albo na problemy, którymi będziemy się tylko w kółko zagłębiać i tak naprawdę nic nam to nie wniesie dobrego do życia.
Podsumowując dzisiejsze spotkanie. Interpretacja jest ważna. Chyba że zinterpretujesz to in-, co inaczej, to i tak udowadnia, że jest ważna.